Oceń, czy podwyższenie pH roztworu, w którym przebiega zilustrowana reakcja, poskutkuje zmniejszeniem czy zwiększeniem stężenia anionów węglanowych. Ok, czyli musimy wiedzieć, co się stanie z jonami. Wiemy, że na pewno, że podwyższamy pH, tak, jako czynnik, czyli mamy wzrost pH. I teraz pytanie, w jaki sposób to wpłynie na co? Na stężenie jonów CO3 2-. Dobrze, to jest nasze pytanie. Co my mamy dane w zadaniach? Spróbujmy zrozumieć. Mamy daną reakcję. CO3 2- dodać wodę, ustala się stan równowagi, mamy jon wodorowęglanowy i jon hydroksylowy, czyli jon wodorotlenowy. Drugi etap hydrolizy polegający na reakcji jonu HCO3- z wodą zachodzi w tak małym stopniu, że nie ma to wpływu na pH roztworu. Ok, mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. To jest tylko takie potwierdzenie dla nas, ale jest to dosyć istotne, jeżeli nie do końca rozumiecie hydrolizę. Każdy proces, który przebiega wieloetapowo, czyli tutaj w liceum głównie się omawia hydrolizę i stałą dysocjacji, polega na tym, że zawsze pierwszy etap zachodzi z największą wydajnością, tak? Czyli ma największą stałą. Drugi etap ma dużo, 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 dużo mniejszą stałą. Dlatego wydajność pierwszego etapu jest na tyle duża w stosunku do wydajności drugiego, że ilość jonów, która powstaje w pierwszym etapie, zawsze decyduje o ich zawartości w roztworze, tak? Ta ilość jonów, która powstaje w następnym etapie, jest skrajnie mała, dlatego nie decyduje o ilości jonów w roztworze. Czyli co za tym idzie w konsekwencji, w tym przypadku jonami, które powstają, są jony wodorotlenowe, które odpowiadają za odczyn zasadowy, czyli w pierwszym etapie tych jonów powstaje na tyle dużo, ponieważ jest bardzo wysoka stała pierwszego etapu w stosunku do stałej drugiego etapu, dlatego tylko mówimy, że pierwszy etap hydrolizy decyduje o odczynie roztworu. No dobrze, to teraz zastanówmy się. Powiedziano nam, że zwiększy się pH. Co to znaczy, że zwiększy się pH? Jeżeli się zwiększa pH, to to oznacza, że nam zmniejszy się stężenie jonów H+, a co za tym idzie, zwiększy się stężenie jonów OH-.
No dobrze, co powoduje wzrost pH? Oczywiście powoduje to proces zobojętniania, czyli na przykład dodawanie jonów OH- do roztworu, w wyniku czego zachodzi reakcja zobojętniania, czyli jony H+ reagują z jonami OH-, dając wodę. Czyli wzrost pH najprawdopodobniej poprzez dodawanie jonów OH-, czyli dodawanie jakiejś zasady do tego roztworu. No dobrze, no to jeżeli ja będę dodawał jony OH-, to będę zwiększał ich stężenie w roztworze. No to popatrzmy, gdzie w układzie, gdzie zachodzi dynamiczna równowaga, są jony OH-? Są one po prawej stronie. Przypomnij sobie, jak brzmiała reguła przekory. Reguła przekory mówiła, że jeżeli na układ znajdujący się w stanie dynamicznej równowagi podziała jakiś bodziec, to zajdą w nim takie zmiany, które zmniejszą działanie bodźca. Czyli jednym z czynników było stężenie. Jeżeli zwiększamy stężenie jednego z produktów, czyli w tym przypadku jonów OH-, to zachodzą zmiany, które powodują przesunięcie równowagi reakcji w lewą stronę. Czyli to by oznaczało, że jony HCO3- będą się rozkładać między innymi na jony CO3 2-, a więc w wyniku podwyższania pH będzie się zwiększać stężenie jonów CO3 2-, ponieważ zgodnie z regułą przekory w wyniku wzrostu pH rośnie stężenie jonów OH-, co powoduje przesunięcie równowagi reakcji hydrolizy jonu CO3 2- w lewą stronę. Na szczęście nam nie każą tutaj tego uzasadniać, więc my musimy tylko ocenić, a więc powiedzieć, czy wzrośnie, czy zmaleje. W tym przypadku mogę śmiało odpowiedzieć, że stężenie jonów CO3 2- wzrośnie pod zmniejszeniem czy zwiększeniem. No to używajmy słowa, które jest w tekście, czyli możemy powiedzieć, że zwiększeniem. Mamy mało miejsca, nie musimy pełnym zdaniem. Zobaczmy odpowiedzi do zadania. Wzrost pH spowoduje zwiększenie stężenia anionów węglanowych, czyli zwiększeniem dostajemy punkt na maturze. Dobra, gdzie znajdziesz więcej takich zadań? Znajdziesz je w aplikacji, link masz na górze, w banerze. Po wejściu do aplikacji wybierasz sobie dział, są to reakcje w roztworach wodnych, wybierasz poddział pH, no i proszę, masz tutaj zadania z różnych lat, tak? Możesz sobie filtrować po nowej podstawie, zbiorze CKE bądź starej podstawie, w zależności od poziomu, poziom rozszerzony i poziom podstawowy. Możesz, jeżeli nie masz czasu, filtrować zadania ze względu na obliczenia, ze względu na oceń, uzupełnij, prawda, fałsz. Wszystko w zależności od tego, ile masz czasu na rozwiązywanie zadań i gdzie je rozwiązujesz, bo z aplikacji możesz korzystać również na telefonie. Możesz ją zainstalować na swoim smartfonie.
Ok, to tyle na dzisiaj ode mnie. Dzięki bardzo. Życzę powodzenia w przygotowaniu do matury.